Wzięliście udział e, jako jurorzy w plebiscycie Influencers e, Top.
Tak, to bardziej Hania, ja tutaj tylko, że tak powiem, towarzysz,
No właśnie, Hania!
Bo ja
towarzysz.
Hania!
bardzo lubię zakupy przez internet. Nasz kurier dokładnie wie już, gdzie mieszkamy.
Tak.
A była taka śmieszna sytuacja, kiedy się przeprowadzaliśmy i to było dość blisko siebie, z pięćset metrów. I pan był w szoku, e, powiedział, a ta pani w ciąży zamawia na dwa mieszkania tyle paczek, on już dokładnie wiedział, gdzie mieszkamy.
Hania, ale czy ty czujesz się e, odpowiedzialna za to, co pokazujesz e, swoim followersom na Instagramie?
Tak, bo oni też oceniają, oni wiedzą, co ja pokazuję, część z nich zna te produkty. I jeśli bym pokazała coś, co jest na przykład no, według mnie słabe, ale bym pokazała, no to oni by na pewno to rozpoznali.
To znaczy ja promuję tylko produkty na Instagramie, które faktycznie używam i które lubię. Więc e, albo jeżeli jest coś nowego, no to z, po prostu patrzę, czy może mi się to spodobać. Oczywiście muszę to przetestować. Natomiast nigdy nie promuję czegoś, e, że tak powiem, dla samego promowania. Nie muszę tego robić na szczęście i tego nie robię.
Czujesz się, czujesz się odpowiedzialna za swoich followersów i za to, co im pokazujesz?
To znaczy ja po prostu nie lubię ludziom wciskać kitu i, i ja bardziej mi chyba chodzi o to, jak ja bym się z tym czuła, <laughs> niż o to, jak oni by się z tym czuli w pierwszej jakby, to jest jakby mój taki no, wyznacznik tego właśnie, e, czy podejmę jakąś współpracę, czy nie. Po prostu no, nie lubię ściemniać, bo na szczęście tego mówię, nie muszę robić, więc tego nie robię.
To zależy od produktu oczywiście. Jeżeli to jest e, jakaś e, e, zabawka, czy też gadżet dla moich dzieciaków, to przede wszystkim zwracam uwagę, jak jest wykonana i czy faktycznie oni się e, lubią nią bawić i czy sprawia im to frajdę. E, No i najważniejsze, jak długo się nią bawią. Bo jeżeli się bawią długo, to znaczy, że to jest e, e, trafione, a jeżeli krótko, to znaczy, że nie. <laughs> I zdarzało się, że, że bawili się naprawdę długo i to y, nieraz y, nam dorosłym wydaje się, że im bardziej skomplikowana zabawka i bardziej rozbudowana, to powinna e, więcej, bardziej interesować e, dzieciaki, a e, okazuje się, że rzeczywistość jest nieco inna i nieraz te najprostsze e, zabawki e, sprawiają im najwięcej radości i, i najdłużej się nimi bawią.
E, wiesz, to tak szczerze zupełnie, to pierwsze co zawsze e, zwracam uwagę na opakowanie, ponieważ jestem estetką, gdzieś tam działam w, w branży designu, to zawsze gdzieś to przekładam. Wydaje mi się, że jeżeli opakowanie jest fajne, to też będzie skład dobry i tak zazwyczaj jest, więc pierwsze to to.